Choć śmierć, podobnie jak narodzenie, wzrost, jest stałym elementem naszej ludzkiej egzystencji, no to niechętnie o niej rozmawiamy. W Polsce, szczególnie w tych dniach, ożywiamy pamięcią tych, którzy już odeszli, szczególnie tych, których kochaliśmy. I naturalną konsekwencją takich wspomnień jest pytanie, dlaczego człowiek umiera? Z Biblii dowiemy się, że śmierć jest jedną z konsekwencji grzechu pierwszych ludzi. Ja rozumiem, że taka odpowiedź nie musi się nam podobać, ale tak jest już z odpowiedziami, że nie są one po to, aby wprawiały nas w dobre samopoczucie czy nastrój, lecz po to, aby pomagały orientować się nam w danym zagadnieniu czy temacie. Pozwólcie, że przeczytam fragment Słowa Bożego z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z drugiego rozdziału, wersety od szesnastego do siedemnastego. I przykazał Pan Bóg człowiekowi: z każdego drzewa ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, umrzesz. Rodzi się takie pytanie, czy Adam i Ewa w raju byli nieśmiertelni? Odpowiedź jest taka, potencjalnie tak. To złamanie Bożego zakazu, czyli grzech, spowodowało, że stracili oni niewinność i w konsekwencji rozpoczął się u nich, w nich proces umierania, proces starzenia się, chorób i w końcu samej śmierci. W liście do Rzymian w szóstym rozdziale, dwudziestym trzecim wersecie czytamy, że zapłatą za grzech jest śmierć. Ten grzech Adama i Ewy ma swoje konsekwencje także dla kolejnych pokoleń, także dla naszego. W pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian, w piętnastym rozdziale, dwudziestym drugim wersecie czytamy, że w Adamie wszyscy umierają. Podobnie jak wybory naszych przodków mają wpływ na nasz wygląd, czy nawet na nasz obecny status. Tak też wybór pierwszych rodziców, Adama i Ewy, wybór nieposłuszeństwa wobec Boga spowodował, że jesteśmy śmiertelni. Umieramy. A tak na marginesie, mówiąc o grzechu, kolejne pytanie, czy Adam i Ewa musieli zgrzeszyć?
Otóż jest różnica między koniecznością a możliwością. Więc nie musieli, ale mogli, jak wiemy, uczynili to. Jako chrześcijanie zwykle, kiedy mówimy o śmierci, to mówimy o trzech jej rodzajach. O śmierci duchowej, o śmierci wiecznej i o śmierci fizycznej. Śmierć duchowa może być jednocześnie pewną metaforą, ale też dosłownością. Metaforą, ponieważ logika podpowiada nam, żeby aby umrzeć, trzeba wpierw się urodzić. Także duchowo. A więc trzeba się wpierw duchowo urodzić, żeby duchowo umrzeć. Twierdzenie więc, że ludzie niewierzący są martwi duchowo, nie może oznaczać czegoś więcej poza tym, że ci ludzie po prostu nie żyją dla Boga, nie żyją dla Jego spraw. Natomiast dosłowność śmierci duchowej zawarta jest w stwierdzeniu, że można narodzić się duchowo i duchowo umrzeć, a jednocześnie nadal fizycznie żyć. Czego potwierdzenie znajdziemy w takich opisach, jak o powierzchownym narodzeniu, czy też w tym liście apostoła Pawła do Tymoteusza, to jest drugi list, kiedy skarży on się albo ubolewa nad tym, że Demas opuścił go, Demas jego towarzysz ewangelizacji. Znajdziemy też takie teksty w liście do Hebrajczyków w dziesiątym rozdziale od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego, gdzie czytamy o kimś, kto podeptał, zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony, znieważył ducha łaski. Więc mowa jest o kimś, kto musiał wpierw uwierzyć. I w tym sensie umrzeć duchowo oznacza porzucenie wiary w Boga. Dalej czytamy o śmierci wiecznej. Śmierć wieczna jest także zwana drugą śmiercią, albo też w objawieniu według świętego Jana jeziorem ognistym. Oznacza ona ostateczne oddzielenie człowieka od Boga i pozostanie tegoż człowieka w stanie grzechu. Pewien teolog zauważył, że gdyby człowiek po swoim upadku, czyli po zjedzeniu owocu z drzewa poznania dobra i zła, zjadł owoc z drzewa życia, to pozostałby wiecznie w stanie zepsucia i progresji zła w jego ludzkiej naturze. No bo w pierwszym pokoleniu Adam i Ewa grzeszą nieposłuszeństwem, ale już w drugim pokoleniu dochodzi do morderstwa, do bratobójstwa. Kain zabija Abla. O śmierci wiecznej mówi Jezus i jest ona zapowiadana na sądzie ostatecznym.
I śmierć fizyczna. Oznacza ona śmierć ciała, które się rozpada. I w tym przypadku nie ma tutaj żadnego konfliktu pomiędzy medycyną a religią czy filozofią. Interesującym jest fakt, że wraz z rozwojem medycyny zmieniały się także medyczne definicje śmierci. Ale śmierć fizyczna poprzez Nowy Testament nie jest pokazywana w perspektywie definitywnego końca, lecz w kontekście zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Bo zgodnie z Ewangelią Jezus Chrystus został ukrzyżowany, umarł, został pogrzebany, ale zmartwychwstał. Doświadczył śmierci, ale śmierć nie mogła go zatrzymać. Jego zmartwychwstanie nie było tylko wskrzeszeniem z martwych, aby w końcu umrzeć, tak jak choćby jak w przypadku Łazarza, ale było powstaniem do życia, które się nigdy nie zakończy. Jezus miał władzę nad grzechem, szatanem i ma władzę nad śmiercią. Dobrą wiadomością jest dla nas to, że taka perspektywa zmartwychwstania nie ogranicza się wyłącznie do Jezusa, ale dotyczy tych wszystkich, którzy w Jezusie złożyli całą swoją nadzieję. Jak czytamy w pierwszym liście apostoła Pawła do Koryntian, w piętnastym rozdziale, dwudziestym drugim wersecie, jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostają ożywieni. A więc śmierć fizyczna dla ufających Chrystusowi nie jest ślepą uliczką. Można powiedzieć, jest szeroką aleją prowadzącą do lepszego życia. Apostoł Paweł tak pisze o śmierci. Pisze do Filipian. Ale dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć jest zyskiem. Jedno i drugie mnie pociąga. Pragnę rozstać się z życiem, by być z Chrystusem, bo to daleko lepiej. List apostoła Pawła do Filipian, pierwszy rozdział, wersety dwudziesty pierwszy do dwudziestego trzeciego. Ale też apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w piątym rozdziale, pisze takie słowa: wiemy, że jeśli ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie, mamy budowlę od Boga. Dom w niebie, nie rękoma zbudowany, ale wieczny. Choć śmierć fizyczna jest wrogiem człowieka, to spełnia określone funkcje. Niektórzy moraliści uważają, że śmierć jest najostrzejszym środkiem dyscyplinarnym i ostrzeżeniem dla żyjących.
Śmierć z pewnością przypomina nam o naszej przemijalności i rodzi pytania w stylu: i co dalej? Śmierć przypomina nam o naszej odpowiedzialności, odpowiedzialności każdego z nas. W drugim liście apostoła Pawła do Koryntian w piątym rozdziale, dziesiątym wersecie czytamy takie słowa. Wszyscy musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za uczynki swoje dokonane w ciele, dobre i złe. A skoro tak, to musimy być przygotowani zarówno na śmierć, jak i na sąd Boży. Pewien duchowny powiedział, że dla chrześcijanina śmierć fizyczna powinna kojarzyć się z obrazem rodzącego się niemowlęcia, które niechętnie chce opuścić wygodne i bezpieczne łono matki. Ból narodzin skłania go do unikania wejścia w nowy, nieznany mu świat. Ale kiedy już się narodzi, doświadcza prawdziwego życia. Poznaje, dojrzewa, kocha. I podobnie jest z chrześcijaninem, który po wielu latach opuszcza łono tego świata, które wydaje mu się wygodne, w miarę bezpieczne, z pewnością znane. I mając taką perspektywę, perspektywę śmierci fizycznej, nie boimy się jej. Wierzymy, że nasz ostatni oddech na tym świecie będzie tym pierwszym wdechem na tym nowym. Ale z pewnością obawiamy się samego procesu umierania, naszej fizycznej, a czasem też i psychicznej degradacji. Ale czy to właściwe? Przypominać sobie, jak kamedułowie o śmierci, memento mori, pamiętaj, że umrzesz? Zapoznałem się z lekturą psychiatry Elizabeth Kübler-Ross, pionierki opieki paliatywnej, i prowadzone przez nią wieloletnie badania wskazują, że rozmowy o śmierci z umierającymi ludźmi, z ich rodzinami, z lekarzami, z pielęgniarkami u większości z nich obniżały poziom lęku przed nią. Na zakończenie chcę przytoczyć pewną historię, kiedy Jezus został zapytany przez niewierzących w zmartwychwstanie saduceusze o życie pozagrobowe. I on odpowiedział im słowami, jakie Bóg powiedział do Mojżesza przy krzaku gorejącym. Jam jest Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba.
Można pomyśleć, ci ludzie już byli, już ich nie ma. Ale Jezus uzupełnia to słowo, mówi, Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. A psalmista dodaje, to jest nasz Bóg na wieki. On prowadzi nas poza śmierć. Psalm czterdziesty ósmy, piętnasty werset. Moi drodzy, pozwólcie, że zostawię was z fragmentem Psalmu dwudziestego trzeciego, gdzie czytamy wyznanie psalmisty. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, czyli doliną też śmierci, zła się nie ulęknę, ponieważ Ty jesteś ze mną. Życzę wam, aby Bóg zawsze, w każdym momencie waszego życia był z wami i także przeprowadził was poza śmierć. Pozdrawiam was, pastor Fryderyk.